Dobra, dzień dobry widzowie, zaczynamy filmik. To tym razem nie będzie premiera, obiecuję, przepraszam. To jest mój współpracownik. Elo. Elo.
Elo, ja za trzy, dwa, jeden. Ja ta siemanko widzowie, z tej strony Gaming Wolf z Kuba Gaming Pro.
Tak, właśnie teraz ona mówi.
On tak, widzowie. Siema widzowie, ja Kuba.
Właśnie wiem. Teraz będziemy iść do jednej rzeczy, tylko pierw coś kupię. Czekaj. Po... Czekaj, nie powiem.
Więc w skrócie tak powiedzieć można.
Chodź, P. Wiesz? Co ty masz, nie halo, z in...
Idę do Mandana teraz.
Co ty, co ty, co, co, co ty masz z internetem, nie halo? Ja nie mogę. Boję się.
To nie internet, to jest karta SIM. Ja nagrywam na karcie.
A i... Dobra, zaczynamy.
Mi się nagrywa.
To jest pierwsza noc. Znaczy czwarta noc to jest, bo my już graliśmy w to. Ble, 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 nic nie słyszałem.
O, okej. Teraz będzie Foxy, jak dobrze pamiętam, bo FNAFa, no.
F Foxy się ruszył.
Dziewczyna jest brama, więc Foxy będzie.
Ej, ej, czekaj, ej, ej, Bonnie, Bonnie jest na jeden B. jeden B Bonnie i Chica.
No.
Nie, Bonnie jest jeszcze, Bonnie jest trójka, Chica jeden B. Już jest, bo, ju, już Bonnie jest na dwa B?
Tak szybko?
Co?
Chłopie, jak nie będzie pod drzwiami, to wtedy się...
Ale jest na dwa B.
No to jak będzie wtedy pod drzwiami, to się zamyka.
Ej, wywalaj.
Dobra. Ej.
Wywalaj.
He?
Get out. Nie, nie, nikt cię nie prosił. Jej. Nie ma go. E, Foxy. Foxy będzie leciał.
Hmm? Nie, on, jest, on tylko jest uchylony. Jak wyjdziesz całkowicie z Pirates Cove, wtedy le- leci.
Tylko czekaj. E, kiedy on leci?
Jak całkowicie wyjdzie z Pirates Cove.
E, czemu jego łeb idzie w górę? E,
Bo się obudził.
jak on będzie już blisko wychodzenia z kurtyny, to wtedy mam... Z...
To jest jego, to jest jego druga faza. On ma jeszcze trzecią, gdzie on normalnie wychodzi z Pirates Cove z dziwną pozą, a później biegnie.
Ej, on się patrzy w dół, jakby chciał teraz zejść jak Paweł Jumper, kurde. Gdzie jest... A,
O, to pamiętaj legendarnego Pawła Trumpera.
a w ogóle gdzie jest Chica? Gdzie się Chica podziała, kurde? Bo nie jest na piątce. Chica cztery A.
cztery A.
Ej, czemu Fox... Ej.
Zapamiętaj, jak będzie tutaj w oknie.
Chica, e, znaczy M P, M P, em, wiesz, że em, on, em, Foxy zaśpiewał don, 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 don.
Patrz na niego. Teraz będzie biegł. Zapomniałam sobie włączyć. Ej, jakby co, jak nagrywam, to mów do mnie Gaming Wolf.
Dobra. Błagam cię, nie wyskakuj mi, nie wyskakuj, Foxy, błagam. Nie jesteś Pawłem, tak?
Chłopie, Chiki nie ma.
Chica jest za drzwiami.
Nie jest za drzwiami.
Na cztery B.
To nie jest za drzwiami. Widzę ją.
Zamykasz. Wysk- wyskak- wyskakuję.
No tam jest. No już poszła. A gdzie jest Boniacz? Na trójce.
Em, nie wiem. Dobra. To się buniaczem zajmij, a ja się zajmę Foxym, bo on wygląda, jakby miał zrobić teraz kabu.
Biegnie.
Jak biegnie.
Słyszałam footstepy. Ej, wait, gdzie jest Chica?
A buniacz jest dwa B. A znaczy dwa A.
Chica jest na jeden A.
Dobra. No. A gdzie Freddy? Wyskakuje! Nie wyskakuje. Muszę zamknąć, muszę zamknąć drzwi. Dwa, dwa, dwa B.
Gdzie jest Freddy?
Nie wiem właśnie. Podział się gdzieś.
No, ma zero, sprawdź. Też go tam nie ma.
Na, na jeden B coś się dzieje i jest Chica. O!
Co jest?
Jesteś? No wywalaj. Ile ty tu będziesz? No już?
Pół godziny będzie.
Foxy! Foxy leciał. Foxy leciał. Obroniłem to.
No, zabrał nam jeden procent.
No, etam.
A my wcale chyba nie oszczędzamy baterii.
M A, jest na siódemce Chica.
No wiem.
E, czekaj, ja sprawdzę ile...
Będzie długi dlatego, bo pierwszy raz weryfikuję swój kanał, podając swój numer telefonu.
Mhm. Zweryfikowałaś? Aha.
Nie miałam zweryfikowanego telefonu. Gdzie jest Fredacz?
Właśnie ja... Na jeden B coś łazi. Właśnie gdzie jest Freddy? Gdzie on się teleportował? Nie ma go? Zabiliśmy Freddy'ego? Ej, czekaj! Boniacz idzie. Ach! Chica! Pod drzwiami. Um, a już Foxy chyba nie wyjdzie. Ta... Fox... Foxy...
Dosłownie. Widzowie, o tego właśnie tutaj pana, co widzicie. Proszę mu napisać. Hubert, no chodź. Co bo nagrywam.
Dobra, idzie. Nie, nie damy rady.
No to może to ale bądź cicho. To jest być, ale cicho bądź.
Nie, nie damy rady.
O kurde, właśnie straciłam twoje imię, bo ja nie widzę.
Nie damy rady. Tupkę.
O!
O kurde.
Nie mlaskaj tutaj!
Problem.
Masz być cicho!
B. No, no to...
Jak coś wejść. Mam popcorn.
Elo. Jak tam Freddy? Gdzieś ty był? Ja nie mogę, coś my zrobili. E, jak coś, to nie damy rady. <laughs> Nie.
Teraz.
Kiedy jumpscare?
Nie wiem, jeszcze kilka sekund.
<laughs> Do widzenia. Pa!